YAESU FT767. Problemy z silnikiem wentylatora. Okazuje się, że po wyjęciu wentylatora i przesmarowaniu silnika tutaj w tym miejscu producent założył papierową opaskę i ta papierowa opaska, ona z upływem czasu zaczyna się odklejać. Tu jest efekt. I te przewody były zamontowane tutaj pod wspornikiem mocującym. Odklejający papier haczył podczas odbioru o śmigło wentylatora tutaj, dokładnie w tym miejscu, i to było spowodowane też hałasem. Założę nowy papier, ale kable ułożę tutaj górą. Po prostu nie będę ich wsuwał pod wentylator, tylko ułożę górą na wsporniku.